Kurde, ziomy od razu miotaczem ognia mnie tu napieprzają. O, i będzie wszystko git. Już nie ma żadnego problemu. Lecimy dalej z Carrionem. Bo strasznie się wkręciłem w to. Nie będę ukrywał. Okej, tam jest skaner. Tu nie mam przejścia. Stąd wyszedłem, chyba zapisałem. Okej. Czyli chcąc, nie chcąc muszę przejść przez skaner. Dobra, rozszarpani. Otwarłem sobie kolejne przejście. A jeszcze zobaczmy, gdzie mogę tam iść. Wejdźmy do środka. Dzień dobry. No i go zżarło, no ja nie wiem. Dał się tak zeżreć jakoś to. Co to za odważnik. O! I przełączyłem sobie dźwignię. I teraz będzie działało na odwrót. Nie, no nie będzie działało na odwrót. Jak ja mogę tam przejść? Okej, bo jak tu jest to, tu jest to. No nie przejdę. Muszę się zmniejszyć, żeby tam przejść. Czyli przejdźmy na razie w lewo.
Okej, zżarłem tego zioma w koszuli. A ten tutaj jest strasznie agresywny. Tarczownik. Tak, poszczelił mnie raz ten gnojek. Wywalę za to drzwi. Bo po co im drzwi, skoro im nie są potrzebne? Jeszcze zrobię sobie tak. I sobie zrobię tak. O, i jest git już. Jest git już, bo chciałem włączyć sobie czat, żeby mieć was na oku. Oj! Zwykły tarczownik mnie tak zaorał? A wcześniej rozwaliłem, kurczę, jakąś piekielną maszynę, która na spokojnie mogłaby mnie zeżreć, a ze zwykłym tarczownikiem nie mogłem sobie dać rady teraz. Ale z drugiej strony się zmniejszyłem przynajmniej. Może nie w taki sposób, jaki bym chciał, ale... Aj. No dobra, trzeba teraz wrócić jakoś do żyćka.
Okej, czyli mogę rzucić sobie ciałem jednego ziomka, żeby walnąć drugiego. To jest użyteczne. To jest użyteczne. Genialnie jest to przygotowane. Pod tym względem. Naprawdę jest to bardzo, bardzo przyjemnie zrobione. I cyk, naładowanie. Już jesteśmy z powrotem dużym glutem agresywnym. Dużym stworem. Pożeraczem rzeczy i ludzi. Głównie ludzi. O nie! Ziomy mają jakieś miotacze ognia. O kurde. Kurde, boję się tego miotacza ognia. Z miotaczem ognia nie miałem jeszcze do czynienia tutaj.
O kurde, jeszcze wyżej jest jeszcze jeden pajac. Dobra, tamtego się pozbyłem przynajmniej. Jednego mniej. Czy ja to już zjadłem wszystkich? Chyba tak. No jak kłopotliwi tu byli tacy. Z, z miotaczami ognia, bardzo kłopotliwi. Okej, otworzyłem sobie nowe przejście, super. I jeszcze jedno nowe przejście. Okej, pojawił się kolejny robot. Albo dwa. Dwa roboty. Może jakiś tutaj zejdzie, to bym miał z nim łatwiej. No. Nie chcę tam... O, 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 dawaj, dawaj, zlatuj tu.
Okej. Zdołałem go tutaj ściągnąć, ale dość mocno ucierpiałem. Nie widzę, żebym miał jakiekolwiek szanse z nimi. Okej, jeden załatwiony. Nagle jak jestem mały, to sobie poradziłem? Czy może po prostu mi przeszkadza wielkość? Albo mnogość przeciwników. Okej. Rozwaliłem. Rozwaliłem. Jeszcze raz zapiszę. O, udało się. Udało się. Udało się go rozwalić. Jest git. Jest git. Tam, tam się na razie nie przedostanę, bo nie potrafię. Więc idę dalej. Kurde, co to za hardkory tu są?
Kurde, ziomy od razu miotaczem ognia mnie tu napieprzają. Czy ja muszę się ugasić w wodzie? Nawet nie wiedziałem, co mam za bardzo zrobić, no. Dobra. Czyli jak ziomy mnie podpalą, to ja muszę się ugasić w wodzie, bo będzie po mnie. Trochę to kłopotliwe. Może gdzieś tu będzie woda. Nie ma wody. Czemu nie ma wody? Jak ja mam się ugasić inaczej? Dobra, nie mam pojęcia, jak się mam ugasić. Nie mam pojęcia, jak mam przeżyć walkę z nimi. Czy tu gdzieś jest woda? W pobliżu. Tu jest woda. Dobra, to mogę tutaj wrócić i się ugasić zawsze. Okej, tu też jest woda. I tu mogłem się ugasić. I tu mogłem ich z góry z... A, kurde. Dobra, mogłem to łatwiej zrobić, a nie dwa razy umierać. Oh boy. Tu gasimy to. W ogóle witam wszystkich widzów na streamie, bo widzę, że jest was już piątka. Całkiem spoko. Znaczy tak mi się wydaje, że spoko. Zawsze mogło być was zero. Kto jest, ten może się przywitać, dajcie znać, że jesteście. Będzie spoko. No idziemy w prawo, idziemy. Tu mamy zamknięte. Idziemy w górę i dalej w prawo. O, witaj Maniek.
Kurde, myślałem, że go to zabiło. Dobra, w niego z buta wjeżdżam. Dobra, zabiło go. Tamten niech się boi. I tu jest to. I tu poczekam, aż on przestanie się chronić za tarczą. I cyk, go zeżrem. No i dobra. Żołnierzy się pozbyłem, tu nie przejdę. Tu potrzebuję tego, żeby przejść. No to depozytujemy biomasę. Tu to. I teraz tak, na górę. Otwarłem sobie przejście. Okej, otwarłem sobie przejście, ale... Albo mogę w jedną, albo w drugą. Tak, tak, no tak, no nie da rady inaczej. Czyli muszę pozostawić tamtą masę swoją. Szkoda. Kawałek w bok i tu.
Okej. Wejdźmy tam do środka i zobaczmy, co tam jest. Photokinesis. Bend light to create an invisible cloak. Okej. Okej, wciskam Q, ale przytrzymuję i się nic nie dzieje. Okej, dobra. Już wiem. Czyli mogę za pomocą energii i mogę sobie tak przechodzić. Dobra. Fajna mocka. Fajna mocka. Jak teraz będę jeszcze niewidzialny, to już całkiem mi tutaj nic nie zrobią. No. Oj, przydatne, przydatne. Bierzemy jeszcze całego siebie. I jedziemy. Idziemy z tym. Ale okej, nie mogę tego zrobić, jak jestem duży. Tylko do tego muszę być mały. Tutaj tą dźwignię pociągłem. Tutaj nie przejdę, nie przejdę. Czyli co, mam wracać tędy? Okej, mam wracać i mam być niewidzialny. No dobra, czyli zostawiam jeszcze dalej tą biomasę. I cyk, przechodzimy. Niczym Predator z Aliena. Dobra, za długo to trwało. Widocznie. A, zapomniałem dźwigni. Jeszcze dźwignia, jeszcze dźwignia.
E, I tak, czy ta moc jest e, naładowana po prostu na maksa? Tak. Ona chyba się nie zużywa. Więc się nie trzeba bardzo śpieszyć. Wystarczy tutaj przejść i teraz w drugą stronę. I cyk. I spread it! Fuck yeah! Oj tak, oj tak. Schodzimy w dół. Tam mamy prądzik. W sumie nie mam nawet co depozytować, więc... I cyk, znowu depozytujemy sobie energię. Pobieramy. A ciekaw, czy ich dam radę zwabić. Jakby... Jeszcze troszkę prądziku. I cyk. Nie no, ta niewidzialność to jest rewelacyjna. Szkoda, że nie mam na tyle życia, bo straciłem w jakiś głupi sposób, którego już nie pamiętam za bardzo. Ale to już wiem, jak tutaj przejdę. Oj, już wiem, już wiem. Nie przeszkodzi mi nic.
No przechodź tam. Najpierw zeżreć, później dopiero przejść na drugą stronę i jeszcze tu dźwignię. I cyk, dźwignia wyłączona na zawsze. Czy ja znajdę jakąś resztkę siebie? Chociaż nie no, resztka się... O, i tu zapisać. Przywróci mi em, prawie maksa. I przeciskamy się.